Buongiorno. Niedziela, siódmego lipca, piąta czterdzieści. Wychodzę z Pieve Santo Stefano. W zasadzie teraz to do niego wchodzę. E, ale zaraz wyjdę. Z Pieve Santo Stefano do Pian della Capanna. Jakoś tak. Nie umiem za każdym razem. Czytam to inaczej. E, szesnaście. Chyba szesnaście kilometrów. E, no zobaczymy. Ma być ładnie. Ma być w lesie, oczywiście, wiadomo. Dobra, dobrego dnia, dobrze ludzie. Ten kościółek za mną to jest kaplica świętego Antoniego z Padwy, wyjątkowo, który według jakiejś tam pewnie częściowo legend, częściowo historii, przebywał w tym miejscu, odpoczywał w tysiąc dwieście dwudziestym pierwszym, o ile dobrze pamiętam. No i legenda już pewnie bardziej mówi o tym, że walczył w tym miejscu z diabłem i tenże diabeł go rzucał na skały. E, I tu są te skały właśnie. No jest na co rzucać. <coughs> Tu widać tylko jedną za moimi plecami, bo są drzewa, ale rzeczywiście takie skaliste jest to zbocze. No i oczywiście święty Antoni wygrał tę walkę, nie dał się złamać. I z tej okazji po latach postawiono mu te, tutaj tę kapliczkę. To jest też w ogóle taka ciekawa rzecz, która mnie tutaj, no tak, tak mi się zabawniej i cieplej na serduszku robi. To są te dni odpustu i, i lata odpustu, bo Sobór Watykański drugi mocno te, może nie naukę o odpustach, ale te praktyki odpustowe zreformował. Teraz możemy dostać, uzyskać albo odpust zupełny, albo cząstkowy, zwany czosnkowym, czyli za jakąś część, nie wiadomo jaką, kar za grzechy, które popełniliśmy. Tu nie będę całej nauki o odpustach przytaczać. Natomiast przed Soborem Watykańskim drugim tam po prostu to się liczyło w czasie takim ziemskim. No i na przykład teraz na ścianie tej kaplicy jest taka modlitwa.
Ułożona przez tutejszego biskupa i za jej wyrecytowanie, to jest w ogóle ciekawe, że nie musi być, znaczy wszyscy wierni, którzy ją tutaj wyrecytują, to dobrze, bo nie mam pojęcia, o co się modliłam, mogą otrzymać czterdzieści dni odpustu raz dziennie. Takie mają, takie są <laughs> możliwości. No więc spoko. E, wiadomo, zawsze za jakiegoś e, e, kogoś, kto cierpi w czyśćcu. Czy to będzie czterdzieści dni rzeczywiście, czy to będzie cząstkowy e, odpust. Zawsze spoko. Jak się da, to trzeba korzystać, wiadomo. Powiedziałem, że za darmo to uczciwa cena, ale no, nie do końca za darmo, natomiast odczytanie jednej modlitwy to nie jest aż tak chyba dużo. Plus zwykłe warunki, które i tak wypełnię. No, no to taka ciekawostka. I tego, takich miejsc jest bardzo dużo. Na Lawernie to jest po prostu co kilkaset yy, kroków. Dziwna miara, no ale niech będzie. Yy, co kilkanaście, kilkadziesiąt metrów jest gdzieś tu dwa lata, tu dwa tygodnie, tu dwa miesiące, tu ileś tam dni. No, śmieszne to jest. W Polsce nie, widzia- nie widziałam za dużo takich. Trochę rzeczywiście jest takich, takich miejsc, takich tabliczek, ale chyba na pewno dużo, dużo mniej. Ehm, no, to pewnie wiadomo dlaczego, no ale, ale taka ciekawostka. Wracam na górę. Chyba nie ma tabliczki, ale pozdrawiam z Zielonej Góry. To jest, yy, wydaje mi się, szczyt. A to jest droga, żeby tu wejść. A, i widok, jak już się tu wejdzie.
Trudny jest dzisiaj dzień, powiem wam. Nawet nie tyle... Muszę jednak założyć to. Nawet może nie tyle fizycznie, chociaż trochę też, bo, bo miało być chłodniej, a jednak nie było. Albo nie przez cały czas było. Podejścia też yy, były całkiem strome, zwłaszcza to, którym nie powinnam iść, bo nie zauważyłam, że szlak odchodzi. I chyba się szło trochę łagodniej, a ja szłam tak mega ostro pod górę, ale to też miało swój, swój sens, mam takie przekonanie. Czy ja to mogę zrobić tak, żeby nie... Chyba mogę. No, w każdym razie na pewno jest tak, że dzisiaj jest ósmy dzień, jeżeli chodzi o chodzenie, o, o trasę. Jutro będzie dziewiąty i od jutra wieczorem zostanie znowu osiem, nie? Gdzieś tam w połowie jutrzejszego dnia taka matematyka, że w połowie jutrzejszego dnia będzie połowa, jeżeli chodzi o czas chodzenia. Nie wiem, jak to wychodzi w kilometrach, bo yy, no, bo te kilometry tam policzone to nie zawsze tak jest, jak jest. Też jakoś w połowie chyba. Z tego, co patrzyłam. Mniej więcej. To wam powiem w Asyżu, kiedy była połowa, nie? Bo to tak chyba się da. No, widok jest taki też średni w ogóle, bo yy, bo jest wilgotność duża. Chmury się przewalają. O, nawet trochę słychać, że wieje. A ja tak długo nie mogę, moja ręka boli. Chmury się przewalają i, yy, i tak grozi tym deszczem ciągle. No, więc taki jest dzisiaj dzień, o. O. No i też parę rzeczy się takich dzieje, powiedziałabym bardziej duchowych, ale to yy, no to już takie inne historie. Na kiedy indziej. No, to, to tyle. Taka relacja z trasy. Eh, sorry. No nie wiem, co z tym wiatrem zrobić. Chyba po prostu muszę przestać nagrywać. Taka relacja z trasy zostało mi... Yy, od półtorej godziny została mi godzina do końca. To mniej więcej tak wygląda. Więc tak się idzie dzisiaj. No, dobra. To pa.